Dzień dobry Państwu, 16 maja. W dniu dzisiejszym będziemy robić trening na mojej prywatnej siłowni. A jest to spowodowane tym, że mój samochód został pozbawiony turbiny przez czas i nie jestem w stanie nigdzie dojechać. Dlatego dzisiaj spędzę czas z nimi. Też nie spędzę, bo oni jedzą. Co my tu mamy? Mamy moją siłownię, która to jest potwornie zabałaganiona. O, tu jest zabałaganiona. Tu mamy gościa. A dzisiaj cały trening wykonam sam. Mam pewne wyznaczniki od Bogusia i nimi się będę kierował w dzisiejszym dniu. Ale najpierw trzeba tutaj zrobić porządek, bo połowicznie te rzeczy są remontowe, niestety, ale nie mogę tego wszystkiego zostawić. Tutaj jest sporo narzędzi i to drogich. No i muszę sobie z tym jakoś tutaj poradzić. Teraz jeszcze muszę iść po głośnik, no bo trzeba sobie coś puścić. Muzyczkę. Może zadzwonimy później do Bogusia, to się zapytamy, co tam się u niego dzieje i czy dobrze robimy, a pewnie źle. Czy nas opierdoli, to bardzo dobrze. No i co? No i się biorę za tutaj najpierw przygotowanie tematu. Tutaj leży mnóstwo ciężaru. Był to ciężar, który tam gdzieś na jakimś szorcie nagrywałem. Porównanie tego hantla chyba z WK ekipy, który mają, i symulację jego podniesienia, więc jak tam widzieliście, czy nie widzieliście, no to jest to ogólnie dla większości ludzi na ziemi niemożliwe. Ten film jest ogólnie filmem na 500 subskrypcji. Tylko że niestety tych subskrypcji jeszcze nie ma, więc musicie dosubskrybować, czyli te chyba 7 subskrypcji dołożyć, a jesteście na pewno w stanie, bo oglądający mnie 70% nie subskrybuje, więc jeżeli chcecie oglądać głupie rzeczy, śmieszne, grube i czasami ciekawe, to zapraszam do subskrypcji.
A dzisiaj jeszcze taka dodatkowa rzecz, bo nie nagrywam z telefonu, bo najczęściej nagrywam z tego. Dzisiaj nie nagrywam, bo zostawiłem mikrofon zewnętrzny, ponieważ moim zdaniem najgorszą rzeczą, która była w początkowych filmach, które nagrywałem, był dźwięk. Już obraz to jest drugorzędna sprawa. A teraz nagrywam głównie z telefonu plus mikrofonu Rode VideoMic, takiego małego. No i dzisiaj z GoPro. Akurat to jest siódemka, a nagrywa się z piątki, którą gdzieś tam odkopałem. Chcę zobaczyć, jak ta piątka sobie radzi. No i co? No i bierzemy się. No muszę to posprzątać. Dobrze, jesteśmy już przygotowani. Powiem szczerze, że zmęczyłem się chyba bardziej niż rozgrzewką, tym przekładaniem tego całego towaru. Tu jest 100 kilo hesowe. Niestety mam tu zły układ i muszę to znowu gdzieś przemieszczać, bo nie mam ani dostępu do tego wyciągu. Nie mam gdzie tego ciężaru trzymać i nie wiem, czy się jeszcze raz gdzieś nie zreorganizuję. Dobra, jest przygotowane tutaj 30 kilo w razie czego. Tam jeszcze jakaś mała zawartość kilogramowa, chyba z 15 tutaj, ale to jest i tak ponad moje siły. No dobra, bierzemy się dzisiaj za... Muszę sprawdzić, co mi tam napisał mój instruktor arm wrestlingu. Dobra, zaczniemy od młotka. No i dobrze, bo akurat młotek mam pas założony. Nie mam gdzieś tego paska. No tak, bo na siłowniach pozostawiałem różnych. W Błoniu jeden mój pasek, który dostałem od Janka, jest na Wilanowie i w ogóle nie ma już tych pasków, więc muszę sobie na tym od judo ćwiczyć, czy tam od bullshido. No dobra, biorę się za to. Młoteczek rozgrzewkowy. No, to działamy. Pierwsze ćwiczenie sobie przygotuję <clears throat> na młotek. Tu jest w ogóle jeszcze jeden minus tego wyciągu. Nie wiem, jak to się stało, ale on ma dwa. Nie wiem, zauważyłem tego przy zakupie, a może nawet było inne zdjęcie. No nieważne, w każdym razie jak są dwie linki, to linka się tam łączy ze sobą i tak naprawdę przełożenie na jednym jest 50% ciężaru, więc jeżeli to jest założone tam 25 kg, no to jest tak naprawdę około 15 albo 12 nawet. No, ponieważ jeszcze jest jakieś tam obciążenie związane z tarciem i tego typu rzeczami. No i niestety muszę to robić przez dwa, czyli łączyć ze sobą. I dopiero wtedy jest jakby 100% ciężaru, jaki jest tam założony. Ale jeszcze jest taki minus, że jak jest 0 założone, no to on jakby ma takie tam tarcie na tyle, że w jedną stronę jest ciężko podnieść, jest tam z 5 kilo więcej, a w drugą stronę jakby łatwiej jest. Mniejszy ciężar jest jakby przy opuszczaniu. Dobra, ustawię sobie tutaj pasek na młotek, tak żeby nie trzeba było jakoś za bardzo daleko odchodzić. Jeszcze możemy to zrobić właściwie tu. Trochę stół do tyłu. O kurwa, to jest te 30 kilo, dobra. Odsuniemy te 30 kilo bez... Jak jest? No, powiedzmy. Dobra, zaczniemy rozgrzewkę. Najpierw jest rozgrzewka, a na koniec wejdziemy na serię na jakieś 85%. Co prawda ja nie znam swojego chyba maksa tutaj, no ale tam powiedzmy rozsądnie jakoś tam będzie dołożone. No i takich serii zrobić muszę, myślę, że 5 rozgrzewkowych i później 5 serii na finał. Mamy pierwszą serię ostatniego ćwiczenia, czyli młotka. Kończę na 30 kg i może to się wydawać, że to jest niedużo w stosunku do tego ćwiczenia na 5 ruchów, ale <laughs> to się stało z tym wyciągiem i normalnie, nie wiem, on ma prawdopodobnie plus 5 kilo albo i więcej, bo po prostu <laughs> nie da się tego wyciągnąć. Dobra, zrobimy ostatnią serię Pro Publico. Zobaczymy, czy to w ogóle da się wyciągnąć. O kurwa. Nie, no właśnie, tak jak mówię. A spróbuję to ściągnąć do pozycji. Nie. Kurwa.
Męczę ten trening. Jeszcze ta seria na lewą. No i co tam jeszcze będziemy dzisiaj robić? Coś tam jeszcze będziemy robić. Przypominam, żeby subskrybować, bo musi być 500. Jak nie będzie 500, to będzie za mało, żeby tytuł się zgadzał z filmem, więc musicie tam dodać subskrypcję. A już niebawem obiecane kilka filmów, czyli ranking Arm Wrestling na YouTube, w internecie. Jeszcze chwilę musiałem z tym jeszcze chwilę z tym zwlekałem, ale to już jest tam powoli przygotowywane. Dużo się zmieniło, muszę wam powiedzieć. Co tam jeszcze? No, Mistrzostwa Europy, Finlandia teraz. Powodzenia tam życzę wszystkim, co wyjechali z Polski. No, z Bogusianem jestem na bieżąco, więc tam mu życzę 3 razy dziennie. Jestem na bieżąco z Bogusiem. Kacperowi Sinicy życzę powodzenia. To jest tam Bułgaria. Na pewno postaram się gdzieś to obejrzeć. Pewnie na żywo. Może gdzieś tam się z chłopakami spotkamy w okolicach mazowieckich. Na pewno będzie już łatwiej, jak będzie samochód. Na tę chwilę to jest to na razie wstrzymane moje podróże. Teraz zobaczymy, co tutaj mi napisał. A, no i było dodane ostatnio ogłoszenie na lokalnej grupie na Facebooku dotyczące prac nad domem, więc jeśli ktoś to ogląda, bo chce sobie pooglądać, jak wykańczam siebie i dom, no to właśnie będzie też na pewno odcinek z prac przygotowawczych. To też jest istotne, bo tam będą pokazane na przykład przygotowanie stropu, będziemy je zrywać, w sensie deskowania sufitów, więc trochę tego będzie. Na pewno to będzie jakaś wskazówka dla osób, które mają dom w podobnym stanie. Co my tu jeszcze mamy? Aha, dobra. Jeszcze mam pronację z obrony, pokażę jeszcze ten tutaj. Lewa ręka, ta lewa ręka mnie boli w barku, dlatego nie zakładam tu jakichś ciężarów. <clears throat> Nie wiem w ogóle, czy dobrze to robię. Muszę sobie pomóc. Nie, lewa jest wyłączona.
Nie wiem, czy to tak pociągnę. Jeszcze raz. Oto. No i chyba koniec na dzisiaj. Jestem tak dzisiaj rozleniwiony, jak 100 lat temu nie byłem. Przed chwilą byłem na spacerze z koniem i z psem. Koń po wentylacji musiał się trochę poruszać, a pies no to też się musiał trochę poruszać, chociaż on to tak średnio się rusza. No i co? No i mam nadzieję teraz ten 4 dni, czyli od czwartku do niedzieli spędzić tam pod Radomskiem. Odwiedzę pewnie chłopaków w Częstochowie, pewnie w sobotę. No i będzie seria też z klubami. Też to chcemy zrobić niebawem, więc pewnie pierwszym klubem, który zaprezentuję na swoim kanale, będzie Gladiator Częstochowa. Z tego miejsca pozdrowienia. No to co? Demotywuję Was. Idźcie zamiast na trening się położyć, bo to nie ma sensu dzisiaj w ogóle. Trzymajcie się. Do zobaczenia niebawem.